Hejka, hejka. Mamy wtorek i powiem Wam, wczoraj puściłam pierwszego vloga na YouTube i dostałam tyle miłych komentarzy, że spoko, że fajnie się ogląda, żebym robiła <laughs> dłuższe. Co jest problematyczne na tyle, że nie wiem, gdzie to po prostu wszystko składać, te filmy, wiecie, montować. No, ale fajnie. Jestem zadowolona, że jest taki miły odbiór. No i jeszcze chciałam powiedzieć, że kurczę, wczoraj czytaliśmy te komentarze konkursowe i totalnie jest tak ciężko to wybrać, że dzisiaj jest ogłoszenie wyników, a tak naprawdę ja jeszcze nie wiem, kto wygrał. Mamy już jakieś tam faworytów, ale jeszcze cały czas się zastanawiamy, kto pierwsze, kto drugie, kto trzecie miejsce. Oj, powiem Wam, to nie dla mnie. Ja chyba nie będę robiła często takich konkursów, bo to jest trudne teraz tak wybrać. Zaprowadziliśmy Piotrusia do szkoły i stwierdziłam, że z Bingiem znowu zrobię trochę krótszy spacer może niż zwykle. Czekajcie, wezmę. Ale kurczę, dałam mu wybrać, gdzie chce iść i idziemy tam, gdzie on chce, ale on co jakiś czas się zatrzymuje i płacze. Nie wiem, czy mu jest zimno, czy co, bo jest zimno. Teraz sprawdzę w sumie, ile jest stopni, ale jest zimno. Bingo, co płaczesz? Gdzie chcesz iść? No musiałbyś mi powiedzieć, to byśmy mogli iść. No, dziękuję. To idziemy. Nie mam zielonego pojęcia, dokąd on mnie prowadzi. <laughs> Ale jak ktoś wie, gdzie ja mieszkam, to wie, że to nie jest już krótki spacer. Także idziemy gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie. A zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi. Czajcie, że on mnie przyprowadził na psi wybieg? A to jest daleko, to jest jakieś, nie wiem, ostatnio mierzyłam prawie 2 km od naszego domu. Ale w ogóle skąd on znał drogę? Nie wiem. Znaczy, no szliśmy tędy, ale żeby tak zapamiętać. Zobaczcie, on cały czas równo ciśnie w tamtą stronę. Także, no cóż, chyba po prostu chciał tu przyjść koniecznie. No, jesteśmy na tym wybiegu dla psów. Ja stwierdziłam, że skorzystam z okazji. Może nie wsadziłam palucha w kamerę. I pokażę Wam. Teraz noszę tą smycz. Tak, przepiętą właśnie tutaj przez ramię. Tutaj ma przypinkę. I ja dzięki temu mam ręce wolne, a psa mam przypiętego. Także to jest super rozwiązanie właśnie na takie mrozy, kiedy trzeba schować ręce do kieszeni. No bo Wam nie marzną. Także bardzo polecam. No, był tutaj w ogóle inny piesek. Pobawili się trochę z Bingiem, tak? Bingo, czy my już idziemy do domu? Myślę, że warto by było wracać już. Ponad godzinę jesteśmy na dworze, a do domu daleko. Idziemy?
Całe szczęście. Tak samo żwawym krokiem jak szedł, tak też wraca. A jeszcze tylko trochę do domku. No dobra, wróciliśmy ze spacerku. Chciałam sobie zrobić kawusię. Nasypałam sobie kolagen, nasypałam sobie inulinę. Tam na ekspresie, czekajcie, o, tu kliknęłam. Kawa duża, mocna. I on zrobił takie i powiedział, nie masz ziaren. A ja ogólnie wiem, że nie mam ziaren, ale liczyłam, że może jeszcze te trzy ziarenka, co tam były, to <laughs> może je zmieli i zrobię z nich kawkę. I teraz muszę zrobić to chyba z mlekiem może samym. Nie wiem, w ogóle nie pasuje mi to. No. A w ogóle stwierdziłam, że nagram przednią kamerą, bo jednak jak siebie widzę, to wiem, gdzie jestem, nie? I tak dziwne, bo tu mam kamerę z tej strony, a ja patrzę w tą stronę. <laughs> Bo odwrotnie wsadziłam telefon, ale nieważne jakby. No właśnie. No ja już tak właśnie wykąpałam się po powrocie ze spaceru. Umyłam sobie włosy, muszę je zaraz wysuszyć. I tak się zastanawiam, czy się nie umalować może dzisiaj nawet trochę. Idę na zebranie z rodzicami. Dzisiaj mam jedno, jutro mam drugie. Ale zastanawiam się, czy ja się nigdy nie maluję. I chyba nie ma sensu. Bo i tak założę czapkę i mi się wszystko odbije, wiecie, czapka na czole, tu brwi jak sobie nawet pomaluję, to i tak mi się to rozmarzy i chyba bez sensu. Tak myślę. Nie wiem. Mamy wieczór, piję sobie herbatkę. I słuchajcie, przed chwilą ogłosiłam wyniki. <laughs> Ogłosiłam te wyniki konkursu, ale to nie było łatwe. Strasznie trudno było wybrać w końcu tą jedną, znaczy jedną, te trzy osoby. Tą jedną, która wygrała, która miała drugie miejsce, która miała trzecie. To też nam zajęło dużo czasu, bo trzy osoby mieliśmy wybrane tak około 17 powiedzmy. Ale jeszcze musieliśmy właśnie zadecydować, kto jest który. Także no, z tym nam też pomogli chłopcy, więc Zadecydowaliśmy wspólnie, rodzinnie. <laughs> Ale stwierdziłam, że takie konkursy to nie dla mnie. Ja się nie nadaję, się w to za mocno tak wkręcam. Za bardzo bym chciała, żeby wszyscy byli szczęśliwi, ale tak się nie da. Zawsze ktoś będzie czuł się poszkodowany, bo ktoś może uznać, że jego komentarz był lepszy. No ale no nie da się inaczej. To jest subiektywna opinia i w sumie no nie powinnam w ogóle mieć żadnych wyrzutów, bo po prostu tak wybrałam. Tak mi się podobały te komentarze. Także, no ale jeszcze bym rozdała kilka nagród pocieszenia, jakby się dało, <laughs> ale nie no. Nie będę robiła po prostu konkursów. No i tak myślę, że zobaczę, bo nie jestem pewna, ale możliwe, że uda mi się to skleić jako daily i znowu wrzucić, tylko wrzucę to rano po prostu, bo dzisiaj chyba się już nie wyrobię, żeby to skleić. Nie wiem, zobaczę. A jak mi się nie uda, to zrobię weekly, ale to już będzie mega długo. To już nikt tego nie obejrzy. <laughs> Tak mało osób to ogląda, ale dostałam parę komentarzy, że jest fajnie, także dziękuję. No więc w razie czego się żegnam. Także bye, pa pa.